Cześć moi kochani widzowie, witam was serdecznie w kolejnym odcinku i przychodzę dzisiaj do was z challenge'em. Będzie to bardzo prosty challenge, także nie bójcie się, nie obawiajcie, nie wyłączajcie filmu, ponieważ myślę, że każdy z was jest w stanie do tego challenge'u przystąpić i napisać w komentarzu swój własny czas. Challenge jest banalnie, ekstremalnie prosty i każdy bez względu na to, czy jest wysportowany, czy też nie jest, albo chce być, jest w stanie do tego wyzwania przystąpić. Mianowicie jest to deska na czas. Pokażę Wam dokładnie, jak ta deska wygląda. No i nic bardziej prostego, po prostu musicie wytrzymać tej desce jak najdłużej, mierząc sobie czas. Zobaczymy, jak Wam pójdzie, będziecie mogli się porównać do pozostałych uczestników wyzwania. Ja też nie jestem jakiś ekstremalnie dobry w desce, praktycznie w ogóle nie ćwiczę, nie przygotowywałem się, nie jestem rozgrzany. Zresztą deska to jest takie ćwiczenie, które generalnie samo w sobie jest rozgrzewkowe, także nie ryzykujecie jakąś kontuzją. Możecie spokojnie podejść do tego bez większych przygotowań. Także serdecznie Was zapraszam, no i pokażę, jak to wygląda. Dobrze, w takim razie pokazuję, jak to ma wyglądać. Robimy sobie deskę na przedramionach w ten sposób, ok? I dopasujcie sobie to do siebie. Musimy wytrzymać jak najdłużej, nie załamując bioder, nie wypychając ich, zresztą i tak się do góry nie da, tylko ciało powinno być proste i trzymać się jak najdłużej. Włączcie sobie stoper, albo niech ktoś Wam włączy, żebyście wiedzieli dokładnie, ile wytrzymujecie i zapiszcie ten czas, ok? Także to tyle. Ja zaraz zaczynam swój występ. Jeżeli chcecie, możecie sobie postawić komputer czy tam laptopa, tak żebyście mnie widzieli, żebyście mogli sobie porównać to, jak wy jesteście długo w desce i jak ja jestem. Obstawiam swój czas realnie, maksymalnie gdzieś tak między półtora, max dwie minuty. Zobaczymy, czy uda mi się to osiągnąć. Tak jak mówiłem, sam tego nie ćwiczyłem, więc nie wiem. Lecimy! Trzy, cztery, hop! Dobrze jest. Pierwsze pół minuty za nami. Trzymamy dalej. Nie poddawajcie się.
Jest minutka. Trzymamy. Ale już coraz ciężej. Jest półtora minuty. A już się zaczynam popić. <laughs> Już mówię nawet. Już się zaczynam pocić, chciałem powiedzieć. Dwie minuty. O kur... Dwie minuty trzydzieści. Masakra. Czyli w sumie jest lepiej niż zakładałem. Myślałem, że więcej niż dwie minuty nie wytrzymię, ale udało się. Proste ćwiczenie, a ja już się zacząłem pocić w ciągu dwóch minut. Także słuchajcie, próbujcie. Serdecznie Was zapraszam, nie poddawajcie się i wpiszcie w komentarzu, ile udało się Wam wytrzymać. Ciekawy jestem, jak wielu ludziom uda się pobić mój czas. Zaznaczam, że nie jest jakiś ekstremalnie dobry, ale na pewno stanowi jakieś takie podstawowe wyzwanie. Także trzymajcie się i ćwiczcie w domu, nie siedźcie na dupie, żeby dupa nie rosła. Pa!